Siemanko, z tej strony Maro i dziś sobie gramy Annie na siódmy odcinek A do Z. Gramy sobie panną Anką. Lecimy sobie, nie wiem, może na mida. Zobaczymy, czy nikt nie idzie na mida. Dobra, pójdę sobie na mida. Najwyżej sobie pójdę potem na inną linię. I co? I gramy sobie z pięknym skinem, tym nowym. Bardzo mi się podobało. Zobaczcie, jaki Teemo słodki. O, o, bardzo fajny. Super jest, tak świeci na niebiesko te płomienie, no super. Szkoda, że tak dużo osób ma tego skina, bo był za darmo właśnie z tych dziesięciolecia. Ale jest genialny, nie? Zobaczcie. Plecak, poro, zabawka Teemo. Jakieś jeszcze smaczki tutaj są takie. Bransoletka, nie mogę już bardziej przybliżyć. Nie wiem, z czego czyś jest, ale dobra, nieważne. Ale bardzo ładny, bardzo ładnie mi się podoba ten skin. Co, maksujemy sobie Q. Runki mam takie. Dark Harvestik, bo dymów będzie sporo. Ravenous Hunter, żeby się leczyć. Zrobimy sobie też Gunblade'a, żeby się też więcej leczyć. Q jednak spory tam. Raczej powinno nam dać spory. Bo to jest w jeden target, nie? A jest w jeden target, no to więcej leczy nas Gunblade. Myślałem też, sądzę, że ta Annie może być też dobra, jeżeli wejdzie nowy Conqueror na te serwery. Nowy Conqueror troszkę się różni od tego teraźniejszego. On tam też daje AP jakieś. I co? I może być spoko. Ale ma zasięg ta wieża. Myślałem, że ma mniejszy. No, będzie miał przerąbane z nami Heimer. My też z nimi, <laughs> jak nie będzie się przybliżał do nas. I co? Puszujemy na razie sobie. On też będzie puszował. Będzie nas próbował zapuszowywać raczej. Nie wiem, czemu stun nie wszedł. Musiałem coś zwalić, nie zauważyłem. On ma heala. On jeszcze ma heala, więc trzeba uważać. Mógłbym się w sumie cofnąć. Mógłbym się w sumie cofnąć, ale mamy potkę, nas leczy, on się nie leczy. My się leczymy. Jakbym miał flesza, to bym go jeszcze spróbował zabić. Ale niestety tego flesza straciłem. Prawda? Przed chwilą. I co? I będziemy go próbować odpuszowywać, bo on będzie nas strasznie zapuszowywał i my będziemy próbować odpuszować to, tak? Taki jest nasz plan. Golda dostaje za to? Dostaje, więc będę sobie też wieżyczki brał jego, jak będzie mi się udawało. Na razie może sobie zajmę się farmą, dopóki tego... O, w sumie zaraz mam flesza. Wow. Nie wiem, co się stało.
Dobra, nice. On nie miał heala? Lol, myślałem, że ma heala. Ale dobra, udało się, super sprawa. Wieżyczki sobie też pozgarniamy, żeby... Nie wiem, wieżyczka się liczy jako minion? Nie, niestety nie. Ale goldzik zawsze jakiś jest. Spróbujemy odpuszować tą linię. No jeżeli on da nam jeszcze parę takich fragów darmowych, no to będzie miał przerąbane, że tak powiem. I co? Jeżeli wam się ta seria podoba, dajcie lajka, żebym wiedział, że na przykład ta seria wam się najbardziej podoba, więc najczęściej będzie. I co? Kupujemy sobie to. Kupujemy sobie to też może być, żeby coś tam kupić, no bo Cutlass, nie miałem na całego Cutlassa, a AD <laughs> no średnio nam się przyda, więc i tak użyjemy do czegoś tego, i tak użyjemy do czegoś, więc spoko. Ciężko go tu... Nie mam flesza na razie. On też musi uważać, o właśnie, żeby tak za blisko nie podejść. No jego wieżyczki troszkę biją. O, szkoda, że nie wziąłem tego. Jego wieżyczki też coś tam biją, więc muszę na nie uważać. Dobrze, że chociaż się tak na hita zabijamy jak na razie. No nie mogę na razie się pozwolić sobie wbić się w niego, gdyż ma jeszcze heala, ma za dużo życia. Nasz kochany kolega. Tutaj sobie wieżyczki pozgarniamy, by hajsy mieć. Prawda? I tyle. Tutaj niestety nie miałem teraz stuna. Może bym się udało. O, użył heala chyba, bo widziałem, że coś takie świecącego nad nim. I tak, znów kurde, przez te wieżyczki. O nie, ja źle to zrobiłem. Dobra, źle zwaliłem, bo użyłem Q na wieżyczkę, gdy już miałem stuna. Tego, bo jakbym miał teraz stuna, to bym go zabił. Prawdopodobnie. Dobra, tutaj nic nie zrobię. On też tak na krawędzi śmierci trochę chodzi. <laughs> Ja w sumie podobnie. Ale cóż, próbujemy tutaj. Oj, oj, oj. Dobra, zabity. W jakimś nie super stylu, ale zabity. Nasz Tibersik, znaczy Timersik, ho, ho, może zginąć, gdyż fajnie, bo zaraz będziemy mieć następne ulti. Muszę się patrzeć, czy tutaj nie idzie. Dobra, cofam, żeby nie igrać ze śmiercią. I co? Kupujemy sobie Gunblade'a całego już prawdopodobnie, bo będzie nas stać i będzie zarąbiście. Gunblade'ik, ok. Następny itemek to będzie Morello. Kupiłem sobie Gunblade'ika. Nasz team chyba przegrywa, coś widzę, bo aż tutaj mogłem skoczyć tu, ale dobra, jebać. Walić.
No, flashnął, skillował, czyli nie ma już tych speli. Super sprawa. Szkoda, że wieżyczki na nas fokus złapały. My się healujemy, my teraz mamy większy sustain na linii. On takiego nie ma, więc jest gitareczka. Co? Jeżeli on będzie naszego Tibersika zabijał, to będziemy mieli częściej ulti, bo przeważnie jest tak, że ulti nie możemy użyć, bo nasz Tibbers żyje. Więc tak. Ciężko, troszkę większy ma rage od range ode mnie i mam problemy z dojściem do niego, nie? Bo jak co dojdę do niego, to nas obija. My musimy go zacząć one-shotować, bo bez tego będzie cholera ciężko. Cyk, wieżyczki, cyk. Cyk, cyk. O, coś tam użył, prawda? No jak widać, mamy troszkę problemów z nim. Musimy grać tak, żeby on myślał, że może nas zabić, a tak naprawdę my go zburstujemy, bo on, no można powiedzieć, że nie wie, jaki jeszcze damage mamy, gdyż no, cały czas z daleka gra od nas. A my mamy naprawdę spoko damage. A dobra, zwalił i ginie dzięki temu, nice. No i o to chodziło właśnie, nie? Żeby się troszeczkę wystarczy, że raz za blisko podejdzie, gdy mam stuna i gościu pada. Plate'ów niestety już nie ma. Więc sobie tutaj bardziej się zajmiemy minionami, żeby sobie zebrać, żeby jak najwięcej kasy mieć, prawda? Zobaczcie, że nas sporo leczy to Q, więc spoko, a im więcej damage'a będziemy mieli, tym więcej będzie nas leczyło. Zrobiłbym sobie, stać nas na ten, prawie nas stać na ten, na Morela, więc w sumie możemy się zacząć cofać. Jak będzie miał Zhonyę, to będzie troszkę przekichane, ale on robi <clears throat> to średni taki item, no bo on płacisz za ten item dlatego, że ma cooldowny. Czyli tak trochę strata kasy, nie? Potem będzie Rabadon. Oczywiście do burstu, Annie właśnie bazuje na tym. Oj, dobra, nice, użyłem sobie tego. Annie bazuje na burście. To raczej taki jest champion, który burstuje i zabija na rotację speli. Prawda? I co? Spróbujemy sobie trochę tej wieży podbić. No gościu już ma troszkę przerąbane z nami, że tak powiem. Teraz będzie miał coraz, coraz to ciężej. Jak będzie się takie błędy powtarzały, to niedługo będziemy go prawdopodobnie zabijać na rotację speli, czyli na te one-shoty, jak to mówi się pospolicie.
Sykens. Dobra, musiał flashnąć. Tibbers go goni, on musi uciekać, traci coś tam farmę zawsze. I jest spoko, nie? O, Tibbers, możesz go tam gonić, ale wie, że już weźmiemy. No i nie wiem, co on zrobił za bardzo, przez to padł. No jak widzicie, Annie jest mocna. Jak się tylko parę fragów złapie, to jest już troszkę poza kontrolą. Traci się kontrolę nad tą postacią. Znaczy enemy traci i ona może naprawdę solo wykierować gierki, jak się naprawdę dobrze umie grać Annie. Ja nie twierdzę, że umiem jakoś grać tą Annie, bo po prostu ona jest prosta, nie? Annie jest raczej prosta, nie trzeba mieć, nie grać, nie trzeba grać, nie wiem, 200 gier, żeby zacząć nią dobrze grać, jak na przykład innymi postaciami. I co, zbieramy sobie na Rabadonka, żeby od razu wrócić, mieć Rabadonka. Zawsze to będzie fajny damage. Spróbujemy zrobić sobie Dragona, jeżeli nikogo właśnie tu nie ma. Możemy Tibbersa, żeby tankował nam. Odsuniemy się, żeby damage'a nie dostawać, żeby dostawał sam ten, bo jeżeli bym stał tutaj, ten cały czas damage'a dostawał od tego smoczka, nie? Damage jest fajny, smok jest fajny, zawsze damage to trochę więcej, każdy lubi damage, prawda? Prawda. Więc jest spoko. Widzę, że nam przyszedł ktoś pomóc, zawsze trochę szybciej się go zrobi, tego Dragonika. Enemy raczej nie powinien nawet zareagować na to. Choć jakieś tutaj widzę W poleciało. Niestety pani tutaj sobie zginie przez to. Elo mordo, elo ty też. Cofam sobie, kupuję Rabadona, mam już mnie stać. Teraz już naprawdę będzie a ładne. Naprawdę duży damage będzie. Fajny, bardzo fajny skin. Naprawdę już spory damage będzie. Kupię sobie buty, żeby doganiać ludzi. Potem sobie kupię właśnie Sorcererę. Sorcerery, dobrze mówię? Tak, Sorcerery. No gra jest raczej wygrana, nie powinno się tu nic stać złego. Nie wiem, ona chyba się przez przypadek tak się zrobiła. Oj. Elo mordo, elo mordo. Tutaj dzięki healowi właśnie sobie... Oj, mogliśmy sfokusować ją, by lepiej wyszło, ale dobra. Pozabijaliśmy. Niestety oni sporo nas kasy trochę zgarnęli z nas, ale raczej to nie powinno aż tak bardzo wpłynąć na wynik tego meczu. Kupię Sorce, fajnie się razem z Morello się fajnie dobra, synergia jest między nimi, <laughs> gdyż tutaj jest penetracja, to jest penetracja, a nawet troszkę penetracji na takich, jak nie ma nikt nie ma nikt Magic Resistów, to sporo daje. Niestety pomyliłem się i dałem w zły. Oj, tutaj słabo to wyszło z tym flashem. Myślałem, że będę miał zasięg. Dobra, zabiliśmy, zbejtowałem ją troszkę. No i tutaj ona, oj, ale tutaj może za to nam ziazi zrobić, jednak nie. Leczonko nas uratowało. Gdybyśmy tego leczonka nie mieli, prawdopodobnie byśmy teraz padli. To leczonko nas dupę uratowało. Fajnie, fajnie. 10-1, nie jest źle. Tutaj raczej jest meczyk win, wygrany. Wątpię, żeby enemy potrafiło z tej sytuacji wyjść. Choć niby ten Yasuo i Kai'Sa mogą to wykarować, jeżeli będą dobrze grać. Ale trzeba jak sobie to kupić w sumie to. Ale trzeba być pozytywnej myśli, że jednak nam się uda wykarować, a nie enemy, prawda? Prawda. I co? I co? I lecimy sobie na mida. <clears throat> Przydałoby się wziąć jakiś inhibitorek, żeby jakieś tam, żeby wow, szybki Hecarim. Zonie też będę mógł zrobić, sądzę. Oj, tutaj źle to trochę zrobiliśmy. Mogliśmy tutaj naprawdę fajnie to zagrać, a trochę zwaliliśmy. Niestety. Co, puszujemy sobie bota, oni spuszują mida. Nie ma co wszyscy we trzech na jednej linii stać, prawda? Zawsze lepiej trochę więcej linii ogarniać. I co? Jak będzie następny dragonik, to sobie weźmiemy. Baronika nie będziemy brać, bo nie chcemy tryhardować. Znaczy, nasz team wziął, ale nie my. My nie chcemy tryhardować, my chcemy sobie spokojnie, spokojnie tutaj wygrać tą giereczkę. Cykens, widzicie, jaka ma moc, jaką moc ma nasza Ani. Teraz mogę wam powiedzieć takiego suchara. Czyje są urodziny? Ani, ani moje, ani twoje. Widzu XD, trochę wody mogę wam dać, jak chcecie. Żarcik taki ten. Możecie sobie wziąć przez monitor, jakbyście chcieli. Śmieszki, heheszki i co? I sobie już tu raczej kończymy. Nie ma się co pastwić nad przeciwnikami, jak jest tak mocna wygrana, prawda? Nie lubię zarazem, jak ja przegrywam albo ja wygrywam, się bawić z przeciwnikami, no bo ich to denerwuje, wiedzą, że przegrają, a my wiemy, że wygramy. To było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, jeżeli wam się odcinek podobał. Na razie, hej!